Proszę zobaczyć, pod spodem kapusta, mozzarella i ajwar. To po prostu jest przepyszne. Witam serdecznie. Dziś kolejny przepis na zapiekaną kapustę, ale ostatnio ją w domu zrobiłem w takim innym sposobem i była przepyszna, więc ja Was zapraszam już na ten przepis, bo naprawdę rewelacja. I co potrzebujemy? No jedną młodą kapustę. One za chwileczkę będą się kończyły, także wykorzystujmy, co mamy za dary. Robimy takie grubsze steki, powiedzmy. Kroję w ten sposób, ona się wtedy nie rozwala. Układam to na blachę, ale to wam za chwilę pokażę, jak trochę zwiększę sobie kadr. Następny, taki grubszy, taki z dwa centymetry gruby stek kapusty. No i teraz proste sprawy. Pieprzu troszeczkę. Soli. Ja mam tutaj jeszcze pieprz ziołowy. Też troszeczkę można go dać. Fajnie podkręci smak. No i jak już dodaliśmy pieprz, sól i pieprz ziołowy, to teraz wystarczy to delikatnie polać oliwą. Tak na środku. Bo zaraz przyjdzie fajny składnik. Słuchajcie, ajwar. Ajwar, jak zrobić ajwar lub adżikę, bo też się tutaj świetnie nadaje, znajdziecie na moim kanale. Ja wam podlinkuję te przepisy. I taki ajwar paprykowy. Hmm. Układamy tutaj na kapuście. Wystarczy po łyżeczce takiego ajwaru lub adziki. No ja mam te przepisy naprawdę sprawdzone, świetne, co roku robimy, więc polecam. To jeszcze jest produkt zeszłoroczny. Trzeba wyjść, co zostało z tamtego roku, z zapraw. Dość dokładnie, żeby kapusta nam się nie spaliła, a ona ma się fajnie upiec. O. Zapach tej pieczonej papryki to jest po prostu coś wspaniałego. I to jest kolejny przepis na naprawdę lekki obiad, pyszny obiad. Ale oczywiście to nie koniec. Jeszcze zostańcie chwileczkę. Hmm. Jeden ajwar to mogę jeść łyżkami. W momencie piekarnik rozgrzewam do stu osiemdziesięciu stopni, bo już wchodzi ostatni element naszej układanki.
Jest to mozzarella. Zresztą jak widać. Ja ją sobie pokroję. No i układam na kapuście, na tym pięknym, pachnącym pieczoną papryką ajwarze. I taką oto kapustę wrzucam do piekarnika z termoobiegiem sto osiemdziesiąt stopni. U mnie termobieg grzanie od dołu. Tak zawsze, bo ta funkcja jest u mnie często wykorzystywana, więc tak robię. No i myślę tak około trzydziestu minut, no zobaczymy, jak kapusta już będzie miękka. Dlaczego tak mówię około? Dlatego, że już teraz ta kapusta jest dosyć mocno zwarta. Jak była ta kapusta na początku młoda, no tak ona miała, byłaby tak mniej zwarta i ona szybciej dochodziła. No ta może troszeczkę dłużej, więc tak jak mówię, jak kapusta już będzie miękka, można sprawdzić wykałaczką, wtedy ściągamy. No chyba że lubicie bardziej al dente, no to wtedy troszeczkę krócej, ale to już zależy od Was. Dobra, wrzucam do piekarnika. No i spójrzcie, jak to wygląda po upieczeniu. Ja to piekłem dosłownie trzydzieści minut. W środku już jest mięciutkie. Ja teraz to sobie oczywiście nałożę. Kurczę, to będzie lepsze jak najlepsza pizza. Nie wiem, od którego zacząć, może od tego. O. Proszę zobaczyć, pod spodem kapusta, mozzarella i ajwar. To po prostu jest przepyszne. Dobra. Zaraz skosztujemy. No i teraz spróbujemy. Ach. Mm. <laughs> Mm. Gorące, ale pyszne. Ten ajwar tutaj to napędza to danie maksymalnie. Słuchajcie, polecam serdecznie. Zapraszam do kolejnych przepisów. Róbmy takie właśnie lekkie rzeczy, bo to pyszne jest. Szczególnie latem. Pozdrawiam.